Środa, 14 marca, Anna Tomczyk, witam Państwa w przerwie meczu hokejowego i zapraszam na serwis informacji z Podkarpacia. Członkowie organizacji pozarządowych i samorządowcy z trzech województw, Podkarpacia, Lubelszczyzny i Małopolski, przyjechali do Rzeszowa na kurs liderów, tym razem poświęcony wykorzystaniu mediów, a głównie internetu. Szkolenia adresowane są do tych, którzy potrafią aktywnie działać w lokalnych społecznościach, na przykład w gminach. Stowarzyszenie Szkoła Liderów przygotowuje do pracy osoby, które w swoich lokalnych społecznościach organizują, mobilizują i inspirują innych. Od początku swojej działalności wyszkoliło już 3000 liderów, którzy teraz działają w organizacjach pozarządowych, ale też są samorządowcami i politykami. Spotkanie w Rzeszowie miało pokazać, jak duże znaczenie w kreowaniu wydarzeń i aktywizacji małych społeczności mogą mieć media, a przede wszystkim internet. Do tej pory Szkoła Liderów pomogła m.in. w tworzeniu wiejskich sieci internetowych i zakładaniu placówek opiekuńczych dla niepełnosprawnych. W dzisiejszej debacie wzięło udział kilkadziesiąt osób z trzech województw.
Rasta trans, reggae dance, positive news, reggae luz. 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 Rasta znaczy być wolnym, śmiać się, bawić, kochać, szanować i ufać. Wiedzieć skąd i dokąd, od czego i dlaczego. Poszukiwać, odkrywać, wędrować. A ja urodziłem się i ja żyję, by kreować, robić żywe. Ja urodziłem się i żyję, by kreować, robić żywe.